엄마 사랑해.
엄마
사랑해요. Kocham cię. Dzień dobry, witam się z wami w kolejnym vlogu na moim kanale. A <clears throat> od razu przepraszam was za mój głos jakby niewyraźny czy coś, ale niestety się przeziębiłam, więc tym oto sposobem tak kończę i zaczynam nowy rok. A, no i tak, dzisiejszy vlog będzie z tego, jak właśnie spędzamy zakończenie starego roku i jak rozpoczynamy nowy rok. A zaraz te, też będziemy jechać do E-Mart na jakieś małe zakupki, więc zabiorę was ze sobą. No i też chciałabym wam podziękować za a, komentarze, czy to na Instagramie, czy a, na YouTubie pod ostatnim filmem z naszej Wigilii a, z gratulacjami. A, jest mi bardzo miło. W związku z tym, um, jeśli macie do mnie jakieś pytania odnośnie prowadzenia właśnie ciąży w Korei, jak to tutaj wygląda, jakie, mm, jak to tutaj wygląda i tak dalej, jakie zauważyłam różnice w prowadzeniu ciąży w Polsce, a w Korei, to po prostu piszcie w komentarzu, w komentarzu, w komentarzach. Ja postaram się taki filmik mm, nagrać. No i co? Od razu mówię, żebyście nie pytali mnie, nie zadawali pytań typu kiedy mam termin porodu, w którym tygodniu bądź miesiącu jestem, bo na to, na te pytania po prostu nie będę odpowiadać. A po prostu z kilku powodów. Takim głównym powodem jest taki, że przy pierwszej ciąży po prostu <clears throat> dostałam nauczkę, że nie warto paplać na lewo i prawo daty porodu. A po prostu chcę mieć jakby czystą głowę, nie denerwować się. A więc uszanujcie moją, jak i męża mm, decyzję. Także co? Lecimy z tym vlogiem. Właśnie jedziemy.
수학이야.
Zobaczcie, jaką Jasmine ma fajną czapkę.
수학이. 이거 아빠 이거 수학이야.
음.
Pokaż się, Jasmine, chodź tu. Króliczku.
어, 저도.
Podoba się czapka? Nie? I pojo. Toki?
깐중.
Aha. Mama ci zaraz poprawi czapkę. Chodź, chodź.
우리 엄마 다섯 개.
Uważaj. No zamknij, zamknij. Okej. No, jest dużo samochodów dzisiaj.
여기 앉아? 여기 앉아, 여기 앉아. 됐어?
Jasmine. Jasmine.
그리고
우리 아빠 이렇게
Właśnie skończyliśmy zakupy.
엄마 지금 이가 아빠.
Wracamy do domu. To to zaraz przyjdzie, wiesz? Ale zrobiliśmy zakupy. Wracam. Dzień dobry. A pa, pa, pa.
아빠 아빠.
Czekamy na tatę.
다, 다 도와줄게요.
Zapas czosnku kupiony, więc będę jadła i straszyła wampiry. Pomocnica pomaga w rozpakowaniu.
엄마.
Ale te, tego do, do lodówki się nie chowa. No dawaj, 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 dawaj. Papryka.
응, 바꿔 이봐.
Tutaj otwórz.
여기?
Aha. I włóż tu, tak? Ślicznie. No, to mamy czekoladę. <laughs>
어, 뭐야?
Daj, mama włoży serek. Banany tam odłóż.
여기가?
Mhm. Tak, tutaj. Dalej. Co jeszcze tam trzeba schować? Proszę, daj.
엄마 맘에 입도 있다고.
No, kupiliśmy zapas papieru toaletowego.
엄마, 이거.
Ryżyk wstawiony, żeby się gotował. Ja dopijam y, kawkę, bo rano nie dopiłam. A, i co? I będziemy sobie z Jasmine coś tam oglądać na YouTubie prawdopodobnie.
엄마, 어디 이거 해주세요.
Mhm. A, no i czekamy na męża, bo mąż musiał na chwilę jeszcze dzisiaj a, pojechać do firmy, do pracy, bo coś tam się stało i potrzebują go. Także musiał niestety nas szybko odwieźć do domu po zakupach. No i szybko pojechać do pracy, ale mam nadzieję, że tak za godzinkę, półtorej przyjedzie. Więc a, spędzimy już resztę tego dnia mm, razem.
엄마, 엄마,
Taka sytuacja. Światło nam szczeliło, ale mąż wymienił <laughs> żarówkę. Anina, 그냥 얘기해요. Mąż wymienił żarówki, ale dalej nie działają, więc zadzwonił do
아빠 이거 해주세요, 보루.
e, człowieka, który się jakby zajmuje tutaj konserwacją. Więc zobaczę, co się dzieje. Nie odzywałam się do was kilka godzin po update'cie, jeśli chodzi o e, lampę w kuchni, ale przyznam się wam szczerze, że a, przysnęło mi się i dopiero niedawno się obudziłam. A mąż pomógł mi umyć włosy a, i zaraz będziemy szykować kolacyjkę. Co do lampy w, co do lampy w kuchni, to niestety, ale czeka nas wymiana jakby tego całego panelu ledowego. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale po prostu Te przewody, czy coś tam się przepali-, przepaliło i to musimy po prostu wymienić. Także po nowym roku przyjdą panowie i to, to, i to zrobią, więc tak. Później będziemy sobie oglądać pewnie na M B C a, koncerty noworoczne, więc zobaczycie, jak to mniej więcej w Korei wygląda. A, mam nadzieję, że nie usnę do tej dwudziestej czwartej i że przywitamy soczkiem, e, nowy rok.
Komentarze
No. Ja się dobiję w którym dopukujemy.
Także będzie trzeba zrobić.
To to to.
Wiesz, co ci powiem?
Co mi powiesz?
Ja bym najchętniej po tą piłę poszedł.
Coś tu przejadę. Dobra, rozwalam te odcinki.
Ja to tak sobie trochę chyba...
싸대기, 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 싸대기.
Trochę lipnie przerzuciłem, no ale cóż, dobra.
발차기, 발차기.
Czekaj, bo ja tu w ogóle, wiesz co, mam jakieś kurde zgniłe nogi i inne rzeczy w ekwipunku, ja się muszę
싸대기, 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 싸대기.
Ja też jedną odkryłem.
Po prostu tak wyrzucę. Gdzie mogę kliknąć?
발차기, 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 발차기.
Ale tak, po prawej stronie. Koło kości.
해기, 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 해기.
Koło kości.
안 돼.
A są. E, czyli odrzuć zgniłą nogę i zgniłą rękę również.
내가 반대.
Dobra.
반지.
Odrzuć nogę.
<laughs> No to tak.
엄마가 줘야지. 엄마, 아빠, 아빠 줘야지.
Brawo!
봐봐.
베이비.
Piciu na przy-, przywitanie nowego roku przygotowane dla mnie i dla męża. I czekamy.
이리 와, 빨리.
Witam was w nowym roku! Ja właśnie dreptam sobie po noworoczną kawkę. Wracam do domu i będziemy jeść. A, i będziemy jeść noworoczne koreańskie śniadanko, czyli tteokguk. Mąż właśnie będzie w domu przygotowywał. Kawka dla mnie i dla męża kupiona, więc wracam do domu i mam nadzieję, że wy pożegnaliście stary rok jakoś fajnie i przywitaliście ten nowy rok też a, w miarę okej. A no i co, życzę wam w tym nowym roku spełnienia marzeń, a przede, a przede wszystkim dużo zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Ja niestety stary rok pożegnałam z przeziębieniem i przywitałam nowy rok też z przeziębieniem, ale mam nadzieję, że szybko mi to minie. Już właśnie przygotowuję tteokguk. Tu mamy tok, czyli ciastka ryżowe. I oczywiście musiał narozlewać. Brawo! Cik do zupki jest też już przygotowany, więc będzie go trzeba pociąć i później się da do zupki. Się prezentuje nasze noworoczne śniadanko. Jasmine? Jasmine, dobre?
Tak, tak.
Mamy tutaj kimchi, a jakąś przystawkę męża z owocami morza. Mani mogę?
많이 먹어.